W dzisiejszym vlogu opowiem Ci o trzech rzeczach, które warto robić w nowym roku, aby zachować zdrową sylwetkę. Pierwsze. W pierwszej kolejności warto liczyć kalorie. Dlaczego? Wyobraźcie sobie panią Kasię albo pana Jana, który pracuje gdzieś tam na etacie i ma dużo obowiązków. Zazwyczaj wstaje wcześnie, zawozi dzieci, zapomina o śniadaniu, potem w stresie oczywiście zje coś szybkiego w Żabce albo w McDonaldzie, pewnie idzie na lunch i wieczorem je obiad, bo schodzą emocje i inne rzeczy. No i oczywiście jak wraca wieczorem do domu, to trochę alkoholu. Suma kaloryczna tego wszystkiego, co on zje, będzie tyle, ile on faktycznie potrzebuje. No generalnie często jest tak, że te osoby totalnie nie mają świadomości, co ile kalorii ma, więc to nie jest tak, że każdy powinien liczyć. Ale myślę, że każda osoba, która chce popracować nad swoją sylwetką, powinna zacząć to robić na samym początku. Potem, jeżeli zyska świadomość, to może przestać. Ja na przykład teraz robię tak, że mniej więcej już wiem, co ile ma kalorii, więc mniej więcej wiem, ile czego zjeść, aby nie przekroczyć swojego zapotrzebowania. I to jest takie zdrowe podejście. Drugie. Zuza, jak myślisz, co będzie drugą rzeczą, którą warto robić w 2024 roku, aby zachować dobrą sylwetkę?
Jakiś sport.
Jak myślicie, dlaczego warto uprawiać sport? W budowaniu sylwetki chodzi o to, że jeżeli chcemy schudnąć, to musimy dostarczyć mniej kalorii niż potrzebujemy. Z tego tytułu musimy zwiększyć wydatek energetyczny w postaci jakiegokolwiek sportu. I tutaj nie musimy iść totalnie na siłownię, możemy iść biegać, możemy jeździć na rowerze, pływać, cokolwiek. Ważne, żeby na koniec cyferki się zgadzały. Zaraz powiem Wam, jaki jest trzeci powód, trzecia rzecz, którą warto zrobić, ale no nie mogę Wam nie pokazać tego widoku. Trzecia rzecz. Trzecią rzeczą jest zadbać o swój poziom stresu. Co mam na myśli? Mianowicie stres, więc poziom kortyzolu za nim stoi, odpowiadają za to, że po pierwsze nasze zdrowie psychiczne podupada, a po drugie kortyzol utrudnia spalanie tkanki tłuszczowej. Dlatego warto zadbać o mniejszy poziom stresu. Jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, odsyłam Cię do karty tutaj. Także tyle w tym vlogu. Zachęcam do subskrybowania kanału i do zobaczenia za tydzień.